Dajcie spokój, no przecież Rysiek Szczena jest fizycznie dużo silniejszy od niego i tu w ogóle nie ma dwóch zdań.
No tego nie wiesz.
Wiem, bo wiem, że nie szarpałem się, ale szarpałem się ze Szczeną dzisiaj i wiem, że to jest naprawdę silne chłopisko, no.
No nie szarpały się z Jackiem.
Gadamy, gadamy.
Czemu tak bardzo nienawidzisz Jacka Murańskiego? Od czego w ogóle zaczęła się geneza waszego konfliktu?
Nie, to nawet nie chodzi o nienawiść. Po prostu ja jestem bardzo zdegustowany tym, że facet, który jeszcze nic nie pokazał, niczego nie zaprezentował, na takim farmazonie pierdoli takie głupoty i każe jakby, no nie to, że każe, ale jakby nie daje nam możliwości, tylko każe nam wierzyć w to, że on jest taki niesamowity fighter. No. Dajcie spokój, no przecież Rysiek Szczena jest fizycznie dużo silniejszy od niego i tu w ogóle nie ma dwóch zdań.
No tego nie wiesz.
Wiem, bo wiem, że nie szarpałem się, ale szarpałem się ze Szczeną dzisiaj i wiem, że to jest naprawdę silne chłopisko.
No nie szarpały się z Jackiem.
No. Jeżeli Szczena padł w 15 sekund, no to ten, jak on się nazywa?
Jacek MURAŃSKI.
Jacek MURAŃSKI padnie w 10.
No to ostra deklaracja.
Przebijemy, przebijemy to, przebijemy.
Walki z Jackiem Murańskim nie ma oficjalnie.
W tej chwili nie.
Ale...
Natomiast może kiedyś będzie. No to wiesz, no powiedziałem. Jacek Przygub MURAŃSKI i Zbyszek Boniek. To są dwa nazwiska, które mnie interesują.
Czemu Zbyszek Boniek? Wy tam się trochę ścieracie też na Twitterze chyba, nie?
Bo on jest bardzo odważny, on jest bardzo odważny, to jest bardzo odważny facet. Jestem przekonany, że wyjście do klatki dla niego to jest taki odważny. A przy okazji, wiesz, no tutaj można parę graczy zarobić w MMA. Przecież garze są naprawdę, wiesz, przyzwoite. Także Zibi.
Ja bym to zobaczył.
Ale nie tylko ty.
A jeszcze jedna sprawa. Ja wiem, że starciem Najman kontra MURAŃSKI jest zainteresowany bardzo dużo organizacji. Te największe też się zgłosiły z chęcią skorzystania z waszych usług. Mówię o HIGHLEAGUE'u i o Fame'ie.
Wszyscy się zgłosili. Wszyscy. Wszyscy.
Czyli nie
Oprócz KSW. Oprócz KSW.
Okej.
Oprócz KSW.
No to tutaj akurat no nie jestem zdziwiony. Czyli nie wykluczasz też powrotu do Fame'u, z którym jak wiemy, no masz sprawy w sądzie.
Daj spokój, kurwa, z tą sprawą. Ta sprawa się, kurwa, zakończy po pierwszym tym. Przecież to jest w ogóle, aż nie chcę mi się nawet mówić, bo prawnik mówi, żebym takich rzeczy nie opowiadał, ale to, co oni w tym pozwie napisali, to tylko można się, kurwa, roześmiać z tego.
Jacek MURAŃSKI, myślisz, że on będzie większym wyzwaniem? Mówię już takim sportowym niż właśnie Szczena. No Jacek, słuchaj, no wydaje się, że to jest twardy gościu.
Myślę, że podobnie. Myślę, że Jacek skończy w 10 sekund w dosiadzie albo w bocznej.